Witam Państwa w części rowerowej salonu Dwa Kółka. E, jesteśmy jeszcze przed dostawami niektórych rowerków, ale mogą Państwo tutaj dojrzeć nasz cały asortyment, czyli zarówno rowerki dziecięce, jak i rowerki dla dorosłych. Praktycznie znajdą Państwo rowerki dla wszystkich u nas. Jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Kross, Romet i Storm. Teraz prezentuję Państwu rowery z firmy Storm. Dojechały do nas nowości, to jest na kołach dwadzieścia dziewięć oraz z tyłu na kołach dwadzieścia sześć i dwadzieścia cztery. Jak Państwo wiedzą, też jesteśmy autoryzowanym dealerem Krossa. Tutaj mamy levele, heksagony, modele z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Posiadamy zarówno rowery crossowe, trekkingowe, M T B, full M T B. Przed nami tutaj rowery trekkingowe. Tu mamy maratony z firmy Storm oraz nowe dwa tysiące dwudziesty pierwszy z firmy Kross, czyli tak zwane transy jeden zero, dwa zero, trzy zero, cztery zero i pięć zero, w zależności od wyposażenia w różnych wersjach kolorystycznych. A tutaj na dole rowerki miejskie, czyli typowe damki na kołach dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem z biegami i bez, w bardzo różnych, bardzo wersjach kolorystycznych. Większość z nich jest wyposażona w koszyki, jednakże, e, tylko w modelach Barcelona i wyższych są koszyki z wyściółkami. Tutaj rowerki Legrand, czyli miejska seria rowerów cross. Tutaj rowerki crossowe, czyli tak zwane Evado. I tutaj B M X-y. Także zapraszamy wszystkich Państwa do naszego salonu.